Auuu, WyjeTV, przegląd nowych atrakcji militarnych, jest ze mną Marcin. Będziemy rozmawiać o alternatywie do ASG, albo właściwie o czymś, co moim zdaniem też by można fajnie połączyć, ale zaraz o tym pogadamy. No w każdym razie, jak to nazwać, Marcin?
Najlepiej nazwać to tak, jak to się nazywa, czyli laser tag.
No właśnie, główna różnica, jak widzicie, niby replika wygląda normalnie, tak jak nasze normalne repliki ASG, a jednak nie strzelamy tu kulkami, tylko strzelamy, no właśnie, nie laserem, a czym?
Zdecydowanie nie laserem. Strzelamy podczerwienią. Tutaj jest zamontowana dioda podczerwona, także strzelamy dokładnie tym samym, co jest w zwykłym pilocie od telewizora.
Czyli można powiedzieć, że to jest taki fajnie zmodernizowany pilot do telewizora.
O mega dużym zasięgu.
O mega dużym zasięgu. No i właśnie, to jest bardzo ciekawe. Jaki jest zasięg tego sprzętu?
Zasięg w dużej mierze zależy od pogody, natomiast w słońcu, w pełnym słońcu mamy około 150-200 metrów zasięgu. W nocy uzyskaliśmy 450 metrów zasięgu.
Uuu, czyli naprawdę, naprawdę zabawa się zaczyna robić bardzo realna, jeżeli chodzi o zasięgi, bo to już właściwie jest zasięg karabinowy.
Dokładnie tak, tutaj możemy symulować prawdziwe zachowania snajperskie, prawdziwe strzały. Nie jesteśmy ograniczeni do 30-40 metrów, tak jak przy innych strzelaniach.
Tak pomyślałem teraz o tym strzelaniu snajperskim, czy można wprowadzić na przykład wiatr?
Nie, <laughs> wiatru ani balistyki wprowadzić nie możemy, natomiast możemy ustawić dokładnie, jaką chcemy ilość magazynków, ilość strzałów, szybkostrzelność, możemy wprowadzić jakąś osłonę, czyli symulację jakiejś takiej kamizelki, armoru tak zwanego. Możemy ustawić czas przeładowania, czyli tutaj o tej snajperce to co mówisz, możemy ustawić jeden strzał i przeładowanie będzie trwało 15 sekund, czyli coś podobnego do tego, jak jest w rzeczywistości.
No bo właśnie, powiedzmy o tym, do czego strzelamy, bo tak naprawdę przecież nie wszędzie możemy się trafić, tak?
Zgadza się. Każdy karabin, każdy gracz dostaje taką opaskę. Zakładamy tą opaskę na głowę.
No ja mam już założoną na przykład, tak?
Tak jest, w ten sposób i mamy trzy czujniki. Każdy czujnik patrzy w 1/3 stron świata, więc mamy pokrycie dookoła. I tyle. Wiązka jest na tyle szeroka, żeby objąć postać, natomiast nie jest tak bardzo skupiona, żebyśmy musieli centralnie trafiać w czujnik.
Czyli wiązka po prostu im dalej, tym bardziej się rozszerza i jakby no, możemy niekoniecznie trafiać w głowę, ale już wystarczy w górę, w tors i już jest trafienie.
Zgadza się, natomiast też trzeba pamiętać o tym, że ona nie rozszerza się na tyle, że na dużej odległości trafimy 3 czy 4 osoby naraz.
Nie powiedzieliśmy chyba jeszcze nic o tym, że możemy robić jednocześnie właściwie od razu na gorąco po każdej strzelance statystykę.
Dokładnie, to jest najfajniejsza rzecz, która odróżnia od wszelkich innych strzelanek. Na wyświetlaczu po skończeniu gry mamy informację, kto do nas trafił. I na koniec każdej gry Transferujemy statystyki do komputera i mamy pełne wykresy, kto ile czasu, kto kogo trafił, ile czasu grał, także wszystko widać jasno na wykresach.
Oprócz tego chłopaki mi już pokazali, zresztą zaraz zobaczycie to na przebitce, mamy gadżety, tak? Mamy respawny i mamy doładowanie broni, tak? Widziałem. Amunicję w sensie.
Tak jest, medyk nabiera nowego znaczenia i teraz, żeby dostać tą apteczkę i wrócić z powrotem do gry, trzeba nacisnąć odpowiedni przycisk, wysyłana jest wiązka podczerwieni i na komputerze tutaj w karabinie doładowywane jest życie. Tak samo działa amunicja i tak samo działa respawn, są również elektroniczne flagi.
Powiedzmy coś w takim razie o kosztach, bo jak już mówimy o jakiejś alternatywie dla ASG, no to porozmawiajmy, jakie to są koszta.
Koszty są, można powiedzieć, umiarkowane. Cały komplet taki, żeby móc sobie postrzelać, czyli karabin, opaska, kabel, wszystko potrzebne do strzelania, będzie kosztowało mniej więcej w okolicach 2000 zł. Czyli jest to cena, powiedzmy, lepszej jakości repliki.
Wiemy, ile kosztuje, wiemy, jaki ma zasięg. Słuchajcie, no to cóż, po prostu polecamy, gdzie można to kupić, gdzie się zgłaszać.
Zapraszamy do nas na stronę. Na stronie mamy sklep internetowy ltag.pl.
Oglądajcie WyjeTV i zobaczcie, jak się bawimy w laser tagowanie. Au!